Hej, z tej strony Yahou. Trochę jestem chory, ale specjalnie dla was zrobię kilka filmików. Teraz wam przedstawię kolejne anime. Będzie nim Death Note. Co byście zrobili, gdyby w wasze ręce wpadł notatnik, który po wpisaniu imienia i nazwiska pewnej osoby, ona umiera? <clears throat> Czy wykorzystalibyście to, żeby zniszczyć jakiegoś y, wielkiego wroga, czy raczej chcielibyście zrobić coś dobrego i oczyścić świat ze zła? Yagami Raito wybrał chyba tą drugą opcję, w której stwierdził, że będzie panem, bogiem nowego świata. Świata, w którym nie ma żadnej przemocy ani zła. Warto także zauważyć, że główny bohater jest geniuszem. Wiele razy pomagał swojemu ojcu w pracy, a ten jest właśnie policjantem, więc od młodych lat widzi, jakie zło krąży na świecie. Podczas testowania dziennika przychodzi do niego Shinigami, Bóg Śmierci, mówiąc, że jest właścicielem tego dziennika. Nie chce mu go zabrać, lecz chce zobaczyć, co Yagami będzie robił. Dlaczego? Ponieważ, jak to on już stwierdził wcześniej, nudzi się swoim życiem, a chce zobaczyć jakąś fajną rozgrywkę. Nie tylko on tak sądzi. Sądzą także osoby, które nie mają nic na sumieniu, a popierają Yagami. Nawet dostał e, ksywę Kira. Kira to jest od angielskiego killer, czyli zabójca. Nie dość, że skandują jego e, nowe, nową nazwę, to jeszcze tworzą jakieś fanpage, strony, na których e, uwielbiają nowego Boga. I w tym momencie pojawia się L. Genialny człowiek, który nie jest w żaden sposób powiązany z policją, tylko od czasu do czasu pomaga im rozwiązać problemy. Tym razem także ma plan. Plan, w którym udowodni, w którym miejscu świata jest Kira. Jak to zrobi, zostawię już dla was, ale poinformuję was tylko, że jest to genialny sposób i nigdy byście nie wpadli na to. I w tym momencie rozpoczyna się walka pomiędzy osobami, które inaczej postrzegają sprawiedliwość, pomiędzy jednym geniuszem a drugim, pomiędzy Kirą i L. To była pierwsza manga, którą czytałem i która spowodowała wielką fascynację anime, mangą i kulturą Japonii. Także spowodowało, że zacząłem się interesować jakąś literaturą psychologiczną, właśnie sensacyjną. Oglądając anime teraz, staram się zakończyć odcinek w takim momencie, żeby mieć jakiś niedosyt. Czyli na przykład jak jest jakaś długa walka i wiem, że w tym odcinku się skończy, nie skończy, to nie otwieram od razu następnego odcinka, tylko wyłączam na tym, zaczekam do jutra i na jutro mam jakąś motywację, żeby obejrzeć to. W tym przypadku Death Note nie dawał tej możliwości. Akcja działa się cały czas i nie dało rady nie obejrzeć przynajmniej pięciu Sześciu odcinków dziennie. Ani razu nie żałowałem spędzonych półtorej godziny przed komputerem, ponieważ analiza psychologii e, głównego bohatera była dla mnie bardzo, bardzo przyjemna. Niestety nie jestem w stanie przekonać was do fenomenu tego anime w kilku słowach. Dlatego chciałbym was odesłać do obejrzenia choć pierwszych odcinków. A jeżeli nie oglądacie anime, zapraszam was także do filmu. Stworzony został film może nie tak genialny jak anime, ale także jest yy, dość wiernie odwzorowana fabuła. Chciałbym jeszcze także poruszyć stronę techniczną. Anime jest dość stare. Graficznie czasami potrafi zirytować, bo yy, niekiedy postacie wyglądają genialnie, a czasami są tak naprawdę no kiepsko odwzorowane. Ale za to muzyce nie można niczego zarzucić. Jest genialna i jestem pewny, że zapadnie wam w pamięci. Mangę przeczytałem raz, anime obejrzałem całe dwa razy, filmy także po dwa razy, bo jest kilka. I powiem wam, że na tym się nie skończy. Na pewno jeszcze wrócę do tego i będę się cieszył z każdym odcinkiem, ponieważ pojedynek dziwnego geniusza i narcyza, równie genialnego, sprawia, że zapominamy o reszcie świata. A takie zapomnienie serdecznie wam polecam. Pozdrawiam, Yahou.